Planeta ulega w dzisiejszych czasach coraz większej degradacji i bardzo dobrze zdajemy sobie z tego sprawę. Dlatego już wiele lat temu grupa aktywnie uczestniczy w zmniejszaniu tego negatywnego działania. Dzisiaj dla Państwa otwieram drzwi naszej fabryki, abyście mogli zobaczyć, jak w praktyce dbamy o środowisko. Fabryka L'Oréal Warsaw Plant ma w swoim katalogu bardzo wiele produktów, w tym również Garniera. Produkujemy go aż siedemdziesiąt sześć procent. Dlatego też aktywnie uczestniczymy w zielonym programie GreenBeauty. Ogłosiliśmy program Sharing Beauty with All, a od tego roku L'Oréal for the Future. Jako największa fabryka w grupie, produkująca trzysta siedemdziesiąt milionów rocznie, bardzo aktywnie działamy i chcemy zmniejszyć nasz negatywny wpływ na środowisko. Program Sharing Beauty with All, czyli dzielenie się pięknem ze wszystkimi, miał wiele zobowiązań. My jako fabryka zobowiązaliśmy się do zredukowania o sześćdziesiąt procent Zużycia wody, zużycia C O dwa oraz redukcji odpadów w stosunku do dwa tysiące piątego roku. Fabryka realizuje pięć założeń Garniera. Jednym z nich są odnawialne źródła energii. Już na dzień dzisiejszy zmniejszyliśmy zużycie energii o trzydzieści osiem procent. Fabryka kupuje energię z odnawialnych źródeł energii. Pochodzi ona albo z wiatraków, albo z wodnych elektrowni. sześćdziesiąt procent naszych butelek P E T pochodzi z recyklingu. Cel na ten rok to jest sześćdziesiąt pięć procent, więc spokojnie go osiągniemy. Natomiast w przyszłym roku na początku będziemy zmieniać pewne butelki Garniera, które będą pochodziły również z recyklingu. Konsumenci jakościowo nie zobaczą różnicy w butelce, dostaną tak samo dobrą butelkę. Natomiast dzięki butelkom pochodzącym z recyklingu, jako klient przyczynimy się do zmniejszenia odpadów. Odpady w fabryce sortowane są bezpośrednio u źródła ich powstania, czyli na przykład na linii produkcyjnej, a później je przetwarzamy. Mówimy w fabryce, że nadajemy naszym odpadom drugie życie. Z naszych odpadów powstają wieszaki plastikowe, doniczki plastikowe, płyny do spryskiwaczy albo nawet cegła. Od dwa tysiące pierwszego roku z fabryki nie wozi-, wywozimy nic na składowisko. Wszystkie nasze odpady ponownie wykorzystujemy albo poddajemy recyklingowi. W fabryce zmniejszyliśmy zużycie wody o czterdzieści osiem procent w stosunku do dwa tysiące piątego roku dzięki wielu programom poprawy mycia i dezynfekcji, ale takim krokiem milowym była nasza stacja recyklingu wody, dzięki której oczyszczamy i zawracamy wodę do naszych procesów okołoprodukcyjnych. I to będzie kolejny krok do tego, abyśmy w niedalekiej przyszłości, mam nadzieję do końca tego roku, zostali fabryką z zamkniętym obiegiem wody. Fabryka działa tutaj wielotorowo. Edukujemy naszych konsumentów, edukujemy również naszych pracowników i dzieci naszych pracowników. Jeździmy po lokalnych szkołach i uczymy ich na przykład, jak sortować odpady, jak oszczędzać wodę. Jako Garnier też aktywnie uczestniczymy w sprzątaniu świata i tutaj marka Garnier w tym roku przyłączyła się do akcji Czyste Tatry. Edukujemy konsumentów poprzez umieszczanie na etykiecie opakowania produktu, do jakiego kosza należy wyrzucać butelkę po takim produkcie.
A jednocześnie programem OgarnijNaturę zachęcamy naszych konsumentów do sprzątania swojej okolicy. Kolejnymi zobowiązaniami Garniera jest solidarne pozyskiwanie surowców i zielone formuły. I tu przykładem może być nasz produkt, szampon Botanic Therapy, do którego pozyskujemy miód z Węgier w ramach programu Dobrostanu Pszczół. Kupujemy miód od pszczelarzy, którzy stosują się do pewnych zasad i reguł ustalonych przez nas wspólnie z firmą EcoCert w celu ochrony pszczół. Kolejnym takim produktem jest woda micelarna z arganem. Olejek arganowy pozyskujemy od lokalnych społeczności z Maroka i tym poprawiamy ich sytuację ekonomiczną. Tak samo jak marka Garnier, która dba o swoje otoczenie, tak samo i my w fabryce dbamy o to, co nas otacza. Fabryka znajduje się w otulinie Natura dwa tysiące. Dlatego też w zeszłym roku zinwentaryzowaliśmy wszystko, co nas otacza, zwierzęta i rośliny, a w tym roku zabraliśmy się do działania. I tak powstały domki dla pszczół, domki dla owadów, oczyściliśmy nasz staw i kolejne kroki przed nami.